Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii. Moi drodzy, dzisiaj skupimy się troszkę na expieniu, więc przede wszystkim zrobimy sobie dungeona, ale zamierzam sprawdzić w końcu trudnego. Nie robiłem jeszcze trudnego, więc może być ciężko, ale damy z siebie wszystko, mam nadzieję, że się uda. Więc to będzie jedno z naszych wyzwań na dziś. Tak to mam jeszcze ruszony tutaj ten questik dzienny z biciem mobków, więc myślę, że spoko. Dobra, tak to załatwimy. I kolejna tu. No, dobra. I kolejna. Kurczę, łatwy ten trudny. Coś tutaj nie wykalkulowali. No ale też EQ mamy nie najgorsze tak naprawdę, więc myślę, że to też dużo pomaga. Chociaż te uwodzicielki to robiliśmy gładko już wcześniej, więc no cóż. Kusicielki, o. Dobra. Więc działamy, działamy i działamy. Zobaczymy, ile w ogóle na tym wyciągniemy expika. Mieliśmy 5 z hakiem. Widzę, że już mamy ponad 7,5, więc spoko. No, tutaj jakiś tam zapasik złota. No i czekamy na kolejną falę. No i ciekawi mnie, co będzie w ogóle naszym wyzwaniem tutaj, jeśli chodzi o rzadkiego moba na końcu. Obstawiam, że może to być ten szkielet z grobowca, więc zobaczymy. Dobra. No tak, patrząc na moby, to będzie szkielet z grobowca. Ale super, no. Przynajmniej wiemy, że damy radę, co nie? Tym bardziej, że jak już będzie sam, no to tam na luzie go porobimy. Patrzcie, jak nam tu gładko leci. Kompletnie nam nic nie robią. Ja je mogę nazywać gule, ale to dlatego, że w programie, który jest podstawką jakby do tworzenia takich gier, jak właśnie Margonem czy Alkatria, to były bodajże właśnie gule. Więc w taki sposób będę je nazywał. Ewentualnie zombie, ale wiem, że gdzieś jako gule były opisywane, nie wiem czy nie w Margonem. No ale mniejsza. Dobra. Tutaj widzę, różnorodność nie jest wielka, bo typowo skupiałem się tak naprawdę przynajmniej od drugiej fali na mobkach z jednej mapki, więc no zobaczymy, co nas jeszcze czeka. Ale tak jak mówię, ja obstawiam na 90%, że to będzie szkielet. <clears throat> A co to będzie tak naprawdę, to się przekonamy. Dobra, to niech nam się zdąży zregenerować tam do bossa. No i działamy.
Bijemy dalej. No i oczywiście, standardowo, nagrywam to w środę wieczorem, bo czwartek mam jak zwykle zapiernicz na maksa. Więc muszę wam nagrać z wyprzedzeniem zarówno odcinek na czwartek, jak i na piątek. A dodatkowo nie wiem, czy nie będę musiał w piątek dla was jeszcze nagrać odcinka pod wieczór na weekend, no bo mam w weekend, kurde, zjazd. Co jest? To jest epicki potwór? Co jest? Ej, okej. To może być rzeczywiście trudne. Dobra, próbujemy. O fuck! Czaicie gościa? Jak nas łatwo robi? Przecież jak nam zejdzie leczenie, to nas ma na dwa hity. Matko, przecież my tego nie zrobimy. No to jest hardkorek. Mam wrażenie, że to już nie jest walka dla nas. Ej, uniknął tego ataku. Dobra, trucizna może go chociaż trochę porobi. Co jest? Widzicie, ile my życia straciliśmy w poprzednim jego ataku? Wow, przecież on jest nie do zrobienia. On jest nie do zrobienia. To co nam się trafia na poziomie koszmarnym? Bo jest jeszcze poziom koszmarny. Ajajajajaj, ale to zabolało. Jeśli ja to przeżyję, moi drodzy, to to będzie szok. No jeszcze zmarnowaliśmy dobry atak. No wiedziałem, no nie no. Nie chciał mi w ogóle wejść atak żaden. Żadna moja umka nie chciała mi wejść do walki z nim. To jest masakra. Ej, no nie, to mnie zabolało. I took that personally. Fucking. Co jest? To jest niewykonalne. Nie no dobra, to nie próbuję trudnego w takim razie na razie. Ale co jest? To było mocne. Ja się naprawdę spodziewałem szkieleta. Nie sądziłem, że tu w pewnym momencie epicki wejdzie. No to obstawiam, że na tym koszmarnym to pewnie będzie legendarny. Wow. No przyznam, mocne zaskoczenie. Tutaj to nam pójdzie tak gładko, że się nawet nie kapniemy, kiedy my to wszystko wybijemy. Chociażby na podstawie tego, jak nam wcześniej to poszło łatwo, co nie?
Więc tutaj to będzie łatwizna taka, że nic nie poczujemy, ale matko. No jestem mega zaskoczony, naprawdę. Dobra, więc zrobimy szybko ten dungeonik i lecimy robić questa w grobowcu. Ja go jeszcze muszę kiedyś zrobić, tamten trudny dungeon. Muszę go koniecznie machnąć, bo ja wiem, że to jest do zrobienia i tak naprawdę jak mam te 154 miksturki pod ósemką, to bym je wszystkie zużył. Obstawiam, że kompletnie bym się wyprztykał z miksturek, żeby zrobić tego mobka. Ale jak będzie, to się przekonamy. Myślę, że w pewnym momencie dojdę do takiego poziomu, że nie będę musiał się wyprztykiwać z miksturek. Jest drugi poziom, no dobra. Więc jeszcze czekamy. Tutaj nic nam się nie dostało. Poza wpierdzielem. Okej, dobra. O, dajcie więcej mobków. Kurde, co tak wolno? No, śmiało, śmiało, nie wstydźcie się. 3, 2, 1 i teraz. No, troszkę opóźnienie wam weszło. No, ale damy radę, przeżyjemy. O, to już dłużej wytrzymują. To mają dobry pancerz ewidentnie. Ale atak wcale nie jest lepszy niż u ich innych tam jakichś, powiedzmy, rówieśników. No, dobra. Gładko tam z nimi. No i co? Ostatnia fala, tak? W sensie ostatnia fala. Teraz przyszła pora na bossa. Więc dobra. Kręcimy się i czekamy, aż się pojawi. Tylko co nam się pojawi, to się przekonamy. Bo pamiętam, że kiedyś tu mi Feniks wchodził, a teraz ciągle ten Bizon. 25 poziom. To gładko go robię. Patrzcie, jak gładko go robię. Jeszcze sobie obronę wzmocnię. I patrzcie, praktycznie nie muszę teraz nawet od niego uciekać. Tak mnie dobrze leczy wszystko. Takie mam teraz w miarę dobre itemki na tym poziomie, co nie? Więc no, gładziutko, gładziutko. Patrzcie, no. Jeszcze wydaje mi się, że na ostatnich walkach, które tu toczyliśmy z nim, to jeszcze musiałem go w miarę unikać. Ale w tym momencie kompletnie nie. On się jeszcze leczy, skubaniec. Ojej, 4% życia nam zbił. Jak ja to przeżyję? Nie mam pojęcia. Tej skrzynki nie dostaliśmy, nie dostaliśmy. No dobra, więc teraz idziemy szybko do portu morskiego Asgard. Prawie mięso nas nie interesuje. No daj się uderzyć chociaż raz, no. No. Dobra, no to lecimy dalej. Tutaj w sumie nie ma sensu. Weźcie, walcie się. Nie ma sensu tutaj bić tych babeczek, bo jakby no nie jest to dla nas jakieś szczególnie zyskowne. Ile my z nich mamy?
Ledwie jakieś 30%. No, co ja mówię? 0,3%. Tak, pod tym kątem to szło. No to działamy. Znowu bardzo mała liczba mobków. Ej, co jest? Przez tamtego dungeona to ja to praktycznie zrobiłem. Zostało mi dwóch kopaczy i dwóch proroków, więc spoko, no to lecimy sobie kopaczy i proroków robić. I to będzie tyle na dzisiaj. No, może nie jest to typowe expienie, ale tak powoli do przodu, co nie? Myślę, że i tak spoko. Zawsze to te parę procent podskoczyliśmy. No i wypróbowaliśmy się, kurczę, w bitwie z Epickim i no jestem w szoku. Jestem mega w szoku. No bo w ogóle się nie spodziewałem jego obecności tam. No dawaj tutaj, gnojku. Kolejny. Dobra. Dobra, tych to mamy zrobionych, więc nie będę się szczególnie zatrzymywał. Tylko jak ich będzie tak w pizdu, to ich zrobię. A tak to lecę praktycznie do tych proroków. Czyli w sumie pod samego tamtego moba. Tamten był chyba legendarny, więc nie ma co próbować. Co jest? Tu jest mob wędrujący. To jest rzadziocha, to jest mocniejsze niż rzadki. Ale ma 45 poziom, więc niciula go nie zrobię. Ale jestem... Pierwszy raz widzę tutaj moba wędrującego. Na początku myślałem, że to jest gracz z fancy podpisem, co nie? Że różowy. A tu dupa! To był wędrujący. Nice. Widzicie, ile dzisiaj odkryć, ile dzisiaj mocnych mobów spotkaliśmy? No dobra. Działamy dalej. Faraona to nie ma nawet co próbować tam przytulać, smyrać po nosku. Ale tych tutaj to musimy porobić. I to będzie tyle w tym odcineczku. Na jutro wam machnę Margonem. A co do weekendu, no to mam nagrane 3 godzinki Minecrafta, słuchajcie. I będę musiał wam z tego coś fajnego wybrać, więc z jednej strony jest szansa, że w weekend dostaniecie 2 Minecrafty. Mimo że obiecałem wam jeden w tygodniu, to jest szansa, że będę... A może nie? Nie, coś chyba wspominałem, że mogą być 2 Minecrafty. No to widzicie, to dotrzymam słowa. Bajka, żyć nie umierać. Dobra, rzućmy sobie piątkę, przyda się tam. Kurde, no wal się, nie blokuj mnie, mam błogo zarzucone. Dobra, ten niech se tam zdycha. No mi się to w ogóle nie chciało rzucać. Jestem zaskoczony.
Wiem, że już ich skończyłem, ale kusi ich jeszcze trochę pobić. Takich mnichów, no to wiecie. No, dawaj, ginij, ziemniaku. Dobrze. O to chodzi. Tak się ginie w Missouri. No, dawaj, gnoju. I jeszcze ty, na dobitkę. To co, rzucić okiem nie zaszkodzi, co nie? Na faraona. Ale to był chyba rzeczywiście, to był legendarny jakiś czy coś. Wobist du. Ej, no nie ma go. Chłop może w szoku jest. No dobra, ale dobra, bo tu już nas otoczyli, kurde, bardzo niewygodnie. Bardzo niewygodni ludzie. Wręcz bestie. O, dowódca floty. To ja ewidentnie. Dobra, no jak nie ma faraona, no to nie będę się wciskał na siłę. Widocznie scykał przed potężnym wojownikiem przede mną. No to cóż, no. Stracha mu już napędziliśmy, to możemy wracać, co nie? No, taki był plan przecież. Panie. No. Dwóch naraz machnęliśmy. Nice. No i coś mi się te ataki, kurde, nie wbijają niektóre. No. Dawaj, gnoju. Czemu ja w ogóle dalej z nimi walczę? Przecież ja miałem tylko zrobić questa i spadać. Więc lecimy, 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 moi drodzy. Lecimy oddać questa. Tutaj to nieźle zmasakrowali tego gościa. No, dawaj, dawaj, dawaj. No ogólnie expowisko, powiedzmy, dość przyjemne, co nie? Na masówkę jest dobre, żeby rzucać jakieś obszarówki, jak już nas otoczą, bo nie ma tutaj za bardzo dystansowców, no tylko ci prorocy są dystansowcami. Ale tak poza tym, no to w sumie spoko, żeby tak obszarówkami sobie na nich expić, więc myślę, że najsik, najsik. Ej, matko, jestem już zmęczony. Cały dzień praca, plus jeszcze do fryzjera się leciało, coś tam, potem coś tam ogarniać i tak dalej. W ogóle kminić, co zjeść i przygotowywać to jedzenie. Matko, za dzieciaka serio było łatwiej. W sensie ja lubię gotować, ale bywają dni, kiedy jestem na to zbyt zmęczony. Więc no cóż. Dobra, już jesteśmy na wychodnym, więc prawidłowo. W ogóle ciekawostka co do stroju. On mi się zachował po tym, jak dostałem ten pakiet dorsza na jakiś czas, więc tutaj jest kolejny taki, powiedzmy, bug od administracji, co nie? Że no nie usunął się.
No cóż, no ja nie narzekam, zostawiłem go sobie specjalnie, bo widziałem, że już nie mam opcji go wybrać. No jak to administracja naprawi, no to trudno, założę sobie inny skin, ale ten jest fajny, więc mi pasuje. Póki mam szansę go mieć, to korzystam. No, dobra. Dobrze giniesz, bardzo dobrze, jesteś w tym dobry, masz lata doświadczenia. O, jak pomyślę, że muszę jeszcze nagrać dzisiaj jeden odcinek, to powiem wam, że padam na ryj, na samą myśl, bo jestem zmęczony, ale nie chcę was w piątek zostawić z niczym, bo dalej nie jestem pewny, co będzie w sobotę i niedzielę z tymi odcinkami, więc no kurde, nie chcę was tak samych zostawić. Już tyle razy, co was zostawiłem, to tak no. Zdałoby się przynajmniej teraz, jeśli żyję, no to zrobić to wszystko. Jeszcze jutro, kurde, pobudka o 6, ogarnąć się szybko i zapiernicz na przegląd o 7. No po prostu żyć, nie umierać. Dorosłe życie jest wspaniałe. No, przeglądzik mam nadzieję, że szybko pójdzie, że nie będą mnie jakoś długo trzymać. No i co mnie, kaktus mnie blokuje, no kurde, no. Bra, walta się tam. No fucking bitch. No. Gincie ziemniaki. Kurde, no będą mnie jeszcze blokować gnojki jedne. No tak, tak. I będziesz za mną łazić, jaszczurko, tak, tak. Wiedz tylko, że jak mnie dogonisz, to mam cię na hita. Więc może lepiej mnie nie goń, bo po co się denerwować, ginąć. Poświęcasz się. No dobra. No to leć za mną, to cię w końcu ubiję, no. Łatwo z tobą. O, suń dupę, no. O, co to? Jakieś fajne te maski. Nie wiem jakie, ale no nie będę teraz sprawdzał tego. Pozostało nam oddać questa, odcinek już troszkę trwa. O kurde, nie wiem, czy to nie będzie z 20 minut odcinka. Albo coś koło tego. No ale cóż, no. Myślę, że nie będziecie narzekać, co nie? No, prawidłowo. To jest dobra odpowiedź. Dobra. Jesteśmy u łowcy Henryka. Super, dostaliśmy troszkę jeszcze expa zrobionego i 1/4 do levela. Tutaj cały czas coś się na czacie dzieje. Okej. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał, bo tego będzie tylko więcej. Do zobaczyska w następnym odcinku. Cześć!